Witam moi mili, ja już w Polsce na miejscu, cała misja brazylijska zakończona, także z tego miejsca uważam, że zasługujecie na kilka słów, a na pewno na słowa podziękowań i wyrazy wdzięczności za to, co wszystko się wydarzyło i towarzyszyło mi przez ten cały okres od momentu dostania tej walki, poprzez cały Fight Week, no i oczywiście chwilę po walce. Także serdecznie dziękuję za wszystkie słowa, za całe uznanie. Miejcie jedno na pewno na uwadze, że na pewno nie zaprzestanę gonić swoich marzeń. Robię chwilę przerwy teraz i za chwilę wracam ze zdwojoną siłą. Bez wątpienia jadąc do Brazylii byłem innym człowiekiem. To, co mnie spotkało tam na miejscu i wracając teraz, jestem na pewno innym człowiekiem. Zaszły we mnie zmiany, które myślę, że tylko zaprocentują w przyszłości. Co do samej walki, no to niesamowitym zaszczytem było zmierzyć się z Charlesem w klatce, z całą publiką brazylijską i z całą tą otoczką. Nie ma co ukrywać, odbiłem się od niego, ale nie zamierzam chować głowy w piasek. Zamierzam to przekuć w jeszcze większą siłę na przyszłość i rozwinąć się emocjonalnie, bo bez wątpienia teraz jest to nauka dla mojej wytrzymałości emocjonalnej, dla mojego ego, pokory, ale myślę, że z tej mieszanki powstanie siła do dalszej walki, do dalszej siły w przygotowaniach. I teraz lekcja dla Was, bo nie chodzi o to, żeby zawsze wygrywać, tylko zawsze, żeby próbować stawiać czoło wyzwaniu. Chodzi tutaj o symbol odwagi, bo nie chodzi o to, żeby zwyciężać, ale żeby nigdy ta przysłowiowa burza nas nie złamała i nie zatrzymała naszej drogi. Pozwoliłem sobie użyć tej metafory o wilku, bo bardzo mi się spodobała ta przypowieść. Niestety wilkowi nie udało się przejść przez burzę, ale pamiętajcie, że będzie cały czas próbował wilk, aż w końcu on stanie się tą burzą. I teraz kolejny wniosek. Każdy z nas ma burzę w życiu, w sporcie, w miłości, w relacji. Nie bójcie się przez nią przechodzić, bo może nie zawsze wygramy, ale zawsze wyciągniemy z tego cenną lekcję, bo prawdziwa siła rodzi się później w ciszy, po tej całej burzy i to, co z nią zrobimy. Także bądźmy odważni i napierajmy do przodu. Trzymam również ja za was kciuki, tak jak wy trzymaliście za mnie. Pozdrawiam was serdecznie. A, i jeszcze może nawiązka do tych hejterów wszystkich, bo też się odbiło to grubym echem. Ja tego nie widziałem, ale mądremu tłumaczyć nie trzeba, a głupi i tak nie zrozumie.